Już po raz 11 jarmark wielkanocny wprowadził mieszkańców gminy i miasta Łuków w świąteczny nastrój. Uroczystość otworzył barwny korowód ludowy z palemkami wielkanocnymi, który tworzyły dzieci z Gminnego Dziecięcego Zespołu Pieśni i Tańca Jata. Dzieci przygotowały z tej okazji program artystyczny. Odczytano Ewangelię według świętego Marka, mówiącą o wjeździe Jezusa do Jerozolimy oraz śpiewano ludowe piosenki.
Dzisiaj po raz pierwszy na naszych jarmarkach zespół pieśni i tańca Jata gminy Łuków przygotował taką wiosenną inscenizację, jak można było zauważyć na jarmarku, a więc wjazd bryczką razem z koniem i kawalkadą kolorową z palemkami całego zespołu. To była po raz pierwszy taka nowość artystyczna, która, mam nadzieję, wejdzie teraz już na stałe w obchody tej uroczystości, jakim jest Jarmark Wielkanocny w Łukowie.
Ta doroczna uroczystość organizowana jest przez Gminny Ośrodek Kultury Gminy Łuków przy współudziale miasta Łuków.
Nie umiem powiedzieć precyzyjnie ilu wystawców, jest ich kilkunastu z gminy Łuków, plus jeszcze oczywiście kilka stowarzyszeń, organizacji z terenu miasta Łuków. Cieszy nas to, że jarmark staje się popularny, staje się zauważalny na terenie województwa lubelskiego i nie tylko województwa lubelskiego.
Symbole wielkanocne 2015. Wszystkie datki dobrowolne przekazane zostaną na leczenie i rehabilitację.
Tegoroczny jarmark obfitował w wielu niecodziennych gości, na czele z panią Beatą Mazurek, wicemarszałkiem Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Wśród gości byli również poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Krzysztof Głuchowski, senator Stanisław Gogacz, przedstawiciele władz wojewódzkich, powiatowych i samorządowych, które reprezentowali wojewoda lubelski Przemysław Czarnek, dyrektor delegatury Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego Małgorzata Bogusz, radny Sejmiku Wojewódzkiego z terenu powiatu łukowskiego Ryszard Szczygieł oraz starosta łukowski Dariusz Szóstek. Gospodarzami spotkania byli wójt gminy Łuków Mariusz Osiak i jego zastępca Wojciech Szczygieł.
Życzę wszystkim mieszkańcom Łukowa, gminy Łuków, mieszkańcom powiatu łukowskiego, wszystkim gościom, którzy licznie dzisiaj nas odwiedzili, błogosławieństwa Bożego, błogosławieństwa zmartwychwstałego Chrystusa Pana, dużo szczęścia i wszelkiej radości związanej z tym pięknym okresem wielkanocnym.
20 zł. Niesamowita babcia dla świnka. Proszę bardzo, dziękujemy serdecznie. Przypominam, że wszystkie dobrowolne datki przeznaczone są na rehabilitację, leczenie 3,5-letniego chłopczyka z Łukowa. Pieniążki są przekazane do Caritas Polska Siedlce.
Wszystkiego dobrego.
Jarmark Wielkanocny to świetna okazja do promocji prospołecznej działalności kół gospodyń wiejskich oraz sołectw z gminy Łuków. Budującym jest fakt, że w gminie Łuków tradycja nie ginie, wręcz przeciwnie.
Cieszy to, że pojawiają się nowi wystawcy, nowe koła gospodyń wiejskich, które w ostatnim czasie zawiązały Zarejestrowały się i rozpoczęły działalność i rozpoczęły ją tak z przytupem od jarmarku wielkanocnego. Mamy nadzieję, że w kolejnych uroczystościach jarmarkowych, czy to wielkanocnych, czy to bożonarodzeniowych, również będą się wystawiać.
Spotkanie wielkanocne na Placu Wolności i Solidarności było okazją do podziękowania za długoletnie uczestnictwo w jarmarkach ziemi łukowskiej panu Kazimierzowi Zarzyckiemu ze Szczygłów Górnych, którego świąteczny bigosik i amoniaczki rozpieszczały podniebienia rzeszy mieszkańców powiatu łukowskiego przez wiele lat. Koło gospodyń w Szczygłach Górnych jest jednym z 8 kół, które w ostatnim czasie przeżyło reaktywację.
Myśl się zrodziła na wspólnym zebraniu i postanowiłyśmy razem, że warto by było coś wznowić, bo to koło funkcjonowało ono wcześniej, tylko nie było formalnie zarejestrowane. I była okazja ku temu, żeby nas razem wszystkich zgrać, żebyśmy mogli wspólnie jako miejscowość coś robić. Zauważyłyśmy, że też mnóstwo jest kobiet, które są mocno zaangażowane i chętnie nam pomagają. I mi się wydaje, że dla nas osobiście, moim zdaniem również, że to jest naprawdę świetny pomysł na wspólne spędzenie czasu, na wspólne znajomości, na po prostu jakąś odskocznię od codziennej rzeczywistości.
Na bogato zastawionych stoiskach było mnóstwo słodkości, baby, mazurki, ciasta i ciasteczka. Wszystko oczywiście domowej roboty.
Przygotowaliśmy wyroby ręcznie robione, jajeczka i ręcznie robione stroiki. Dodatkowo wszystko wypiekane przez nasze panie z naszej wsi. Ciasta, koszyczki wielkanocne, przetwory, ćwikłe.
Przetwory
Mamy kwaszone ogórki, chrzan. Mieliśmy kiełbaskę, która się rozeszła bardzo szybko. Mamy również owies siany. Także mnóstwo
Mnóstwo ozdób wielkanocnych, mnóstwo stroiki tak samo wielkanocne właśnie, które robiliśmy wspólnie na warsztatach. Piękną palmę, którą razem wspólnie przygotowałyśmy dla dekoracji i wspólnymi siłami to wszystko zrobiłyśmy.
Wśród wystawców nie mogło zabraknąć stowarzyszeń i organizacji społecznych z terenu miasta Łuków. Tradycyjnie zajrzeliśmy do łukowskiego labiryntu.
Jak zwykle zbieramy na naszych podopiecznych, czyli na dzieci i osoby z autyzmem. W ciągu roku mamy sporo takich różnych wydarzeń, na które potrzebne są nam pieniążki. Dzisiaj mamy, jak zwykle, mamy ciasto domowe pieczone przez naszych rodziców. Ciasto zachwalam, jest przepyszne, idzie jak woda. Poza tym mamy ozdoby świąteczne, które wykonujemy my, jak również zaprzyjaźnione dla nas placówki. W tym roku jest to przedszkole miejskie numer 2 w Łukowie oraz niepubliczne przedszkole muzyczne i żłobek Wesoła Nutka. Na każdy jarmark inne placówki do nas przychodzą i chętnie nam przekazują ozdoby, które wykonują dzieci i rodzice.
Jak co roku oczy najmłodszych cieszyła przygotowana na tę okazję żywa wiejska wiosenna zagroda, która cieszyła się powodzeniem nie tylko wśród dzieci, ale również i dorosłych. Tradycyjnie na jarmarku wielkanocnym odbyło się podsumowanie gminnego konkursu symboli wielkanocnych. Zwycięzcom wręczono nagrody rzeczowe. Nagrodzono również najpiękniejsze palemki wielkanocne i odbył się też rodzinny konkurs wiedzy o tradycjach i obyczajach świąt Wielkiej Nocy.